Witam w kolejnym filmie. Film, jak widać, z budki, w której będzie zimował motocykl. Też chyba powiem, że mam nowy mikrofon do telefonu. Taki podłącza się pod U S B C odbiornik plus dwa nadajniki. A to myślę, że może też się przyda, jeżeli będą chętni do nagrywania filmów z serii Pokaż swój motocykl. Ale zobaczymy. Też, też jestem ciekaw, jaka będzie jakość dźwięku w porównaniu z mikrofonem z telefonu. Myślę, że się poprawi, choć ten mikrofon, który mam, to jest jakiś taki chiński no-name, identyczny do Ulanzi J dwanaście, ale nie ma tego napisu Ulanzi, więc zobaczymy. Dobra, co chciałem dzisiaj powiedzieć. No, motocykl, jak widzicie, sobie już tutaj stoi. Ja go oczywiście przestawię, bo tutaj na razie to mam jeszcze trochę takich rzeczy, które będę musiał użyć, czyli te boazerie. Yy, także one znikną, dużo rzeczy dojdzie. Tam sobie zrobiłem półeczki. Tutaj za motocyklem, między regałem będzie sobie postawię taki stół. No i będę sobie w motocyklu coś tam dłubać przez, przez yy, zimę. A film czego dotyczy? No, po części dłubania, bo, bo to, co tam będę sobie dłubał, też będę starał się nagrywać. Może nie wszystko, ale, ale część na pewno. A co będzie zimą na kanale? No ja mam nagrane cztery filmy, które, które nagrałem wcześniej, jakoś latem. Takie jakieś tam luźne pogadanki na różne tematy, więc raz w miesiącu będzie taki film. A postaram się nagrać też kilka filmów, przynajmniej kilka, no kilkanaście może nie, ale kilka będzie właśnie z, z rzeczy, które będę w tym motocyklu przez, przez zimę robił. A co planuję zrobić? No na pewno wymienię przerywacz kierunkowskazów i żarówki LEDowe wsadzę do kierunków, żeby lepiej świeciły, żeby lepsza widoczność była, ale też po to, żeby pobierał ten motocykl trochę mniej prądu, bo, bo jeżeli mam światła odpalone, światła mijania oczywiście, no to włączam kierunki i lekko przygasa mi, widzę tutaj na zegarach, że lekko, że lekko to przygasa, światła, światła przygasają, więc żeby oszczędzić trochę prądu, to postanowiłem właśnie wstawić te ledy w kierunki. Też chcę wymienić podświetlenia zegarów. W ogóle chcę rozkręcić zegary. Chciałem kupić nowe, ale nie kupuję nowych. Naprawię w końcu ten, ten obrotomierz, mam nadzieję, że naprawię, bo tutaj co film to mam komentarz, że mi obrotomierz nie działa. Ja zawsze piszę, że nie będę go naprawiał, ale teraz spróbuję go naprawić. A przy okazji wymienię żaróweczki też na jakieś mocniejsze, bo to podświetlenie jest bardzo słabe. Tu są kierunki, to tego praktycznie nie widać w słońcu, ani nawet w takiej pogodzie, nie wiem, niesłonecznej, to też ciężko widać. Tak samo wyświetlacz biegów ledwo co widać. Wyczyszczę to wszystko na pewno. I też chyba nie działało w ogóle podświetlenie, już przepaliła się żaróweczka podświetlenia obrotomierza, więc to też zrobię. Co jeszcze? Będę wymieniał kierownicę, ale na razie nie mówię na jaką, zobaczycie pewnie w filmie. Jak kierownicę, to i też końcówki drążków, drążków, <laughs> końcówki drążków, końcówki kierownicy oczywiście. Co jeszcze? Mam w planie wstawić większy kufer. Wiem, że niektórzy powiedzą, że ten jest dobry, bo jest dobry, wizualnie pasuje, ale chcę mieć większy kufer, w którym będę mógł się lepiej spakować, bo nie lubię jeździć z plecakiem, nie zawsze też chce mi się brać rollbaga, a mając większy kufer, to myślę, na taki dwudniowy wyjazd bez problemu się spakuje. Co jeszcze w temacie jakichś przeróbek? Też chcę włożyć żarówkę H cztery do tej przedniej lampy. Tam trzeba wymienić wtyczkę, coś tam polutować, pozmieniać kolejność kabelków, znaczy dobrać kolejność właściwie, no żeby świeciło trochę lepiej. Nie będę wkładał LEDowej, szkoda mi tam cztery stówki wydawać na LEDy. Ja i tak nie jeżdżę w nocy, a H cztery da mi też lepszą widoczność w dzień, czy tam w taką pogodę, która no nie jest jakaś, jakaś idealna, jakaś deszczowa, pochmurno, no to wtedy też będzie mnie lepiej widać po prostu. Co jeszcze? Hmm. Coś tam jeszcze miałem w planie do porobienia, ale teraz no nie jestem w stanie wam powiedzieć wszystkiego. Pewnie wymienię pompę hamulcową y, całą wraz z przewodem, bo ona tutaj no, miała swoje przejścia i, i to zrobię. Wymienię po prostu całą pompę z przewodem. <laughs> Przewód w stalowym oplocie postaram się kupić, bo ostatnio jak kupiłem w stalowym oplocie, to się okazało, że jest to taki sam przewód, jaki mam, czyli czyli coś takiego. Tam się nie przejmujcie, są śmieci do wyrzucenia. Nie wyrzuciłem ich przed nagraniem. No cóż, trudno. I czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? No, kupiłem sobie ładowareczkę do yy, telefonu wraz z uchwytem. Miałem taką kiedyś, ale teraz kupiłem innej firmy, może będzie, może będzie bardziej trwała. No i nic, no to było na tyle. Będę tutaj oczywiście kminił sobie i kombinował, co by tu jeszcze wymienić, bo zima jest długa, a zawsze coś tutaj można wymyśleć, żeby usprawnić motocykl albo po prostu zmienić jakieś, jakieś kwestie wizualne, dołożyć, coś zmienić. Nie wiem, myślałem o szybie, ale mi ten motocykl się podoba bez szyby, a z drugiej strony szyba też daje jakiś tam e, większy komfort jazdy, więc zobaczymy, może będzie szyba. E, co jeszcze? Coś chciałem powiedzieć. A, będę chyba wymieniał przewody paliwowe, <clears throat> bo tak jak Wam pokazywałem w jednym z ostatnich filmów, pociekło trochę mi tam z przewodu paliwowego, który wchodzi do filtra, do filtra, do filtra paliwa, tak? I no tak pomacałem ten przewód i się okazało, że on jest taki troszkę popękany. Znaczy spękany tak lekko z zewnątrz, ale przy okazji jak będę tam sobie rozbierał to motocykl, to będę, to myślę, że wymienię te przewody, żeby nie mieć z nimi problemu, bo później gdzieś tam się przerwie podczas jazdy. Będę trzysta kilometrów od domu i będzie problem. Klocki, tarcze są w dobrym stanie, tego chyba nie będę ruszał. No i co? Dobra, coś tam na pewno jeszcze wynajdę, ale jak wynajdę, to na pewno Wam powiem, albo będzie film z tego, albo będzie po prostu na początku przysz- przyszłego sezonu będzie taki film, który, w którym pokażę po prostu, co wymieniłem. Takie podsumowanie zrobię. Co wymieniłem, co zrobiłem. Dobra, żeby nie przedłużać, ja się z Wami żegnam, choć, choć pogoda jest naprawdę dzisiaj ładna. Mamy jedenastego listopada święto, to ja motocyklem dzisiaj nie będę jeździł. Jadę na spacer do Gdańska. Może jeszcze zdążę na część parady, a tymczasem się z Wami żegnam i do następnego. A, jeszcze pytanie, jak wyjść tutaj świętujecie jedenastego listopada? Czy na motocyklu? Wiem, że kiedyś były takie parady, na których można było uczestniczyć motocyklem, bardziej zabytkowym raczej, no ale Junak, no to, to już zabytek jest, wiadomo. <laughs> Dobra, dajcie znać, jak wy spędzacie dzisiejszy, przynajmniej na, przynajmniej na Pomorzu ładny dzień. A ja się z wami żegnam i do następnego.